Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras. W kolejnym odcinku zagramy w Call of Duty. Ciekawe, co tym razem e, przyniesie do nas misja. A, dobra, już wiem. Już sobie przypominam. Mm, musimy wysadzić mm, pancernik, chyba, o ile się nie mylę. Trypic. <laughs> No troszeczkę nie wyglądasz na aryjskich, nie masz troszeczkę takich aryjskich rys, ale czy zrobić? Niech będzie. O, trzęsie tą motorówką. Waters i Price. I my. Trzej nieustraszeni. Okej. Nadają alfabetem Morsa.
Hold right here.
Hmm. Bardzo przydatne. Nawet w tych czasach, uwierzcie mi, ludziska. Szkoda, że już nie, nie uczą tego. By the way, wasze zdrowie.
Okay, clear to approach. Evans, you and I will need to get below decks and find the armament before we can cripple the engines.
Mhm.
Stick with me, and unless your German's improved, let me handle the talking. Waters, you stay here. Be ready to leave at a moment's notice.
Mhm, dobrze. Miejmy nadzieję, że przeżyję tą bitwę. Okej. Stop.
Bitte um Erlaubnis, um an Bord kommen zu dürfen.
Hmm.
Erlaubnis erteilt.
Umiesz po niemiecku? Dobra, Price, idź, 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 idź. Akurat tu ludziska nie wiem co do tego, co do typisa, bo akurat się tym nie interesowałem marynarką wojenną za czasów drugiej wojny światowej, także nie wiem.
Ihre
Wiem, jak został zatopiony Bismarck i Hood,
Wo ist Fregattenkapitän Schmidt? Er muss Einordnungen treffen mit Admiral Dönitz.
ale co do mm, ogólnej, ogólnego rozeznania nie mam.
In Ordnung. Dann kommt an Bord.
Bardziej się interesowałem wojskami lądowymi. Hmm. Duże dziadostwo, naprawdę bardzo duże. Price, jakbyś się mógł odrobinę pośpieszyć. No i ci, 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 co ja mam iść za tobą? Jak cię wyprzedzę, to co? Staniesz jak zwryty? Ale kutas. To jest Dakutas. No. Kurde, naprawdę, Price, idziesz jakbyś chciała, nie mógł.
We should be able to get below through that hangar.
Poważnie? Hmm. No a co tu hangar? Czy to wygląda jak hangar, ale to jest chyba magazyn. Hmm. Szkoda ludziska, że era tych dużych, yy, dużych yy, okrętów się skończyła. No, co najwyżej to jest lotniskowiec największy. Ale takich naprawdę epickich, typu Bismarck, Yamato to już nie ma. No idź do jasnej cholery. Kurwa, idziesz? Pawianie, dziękuję. Hmm. Dobrze znasz ten okręt, ci powiem szczerze. Jak na Brytola. Hmm. Gruba stal. Ale to co ludziska, jeszcze taka ciekawostka.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere mal sehen?
Za czasów drugiej wojny światowej yy, jedni mi uwierzą, drudzy nie.
Ich muss das überprüfen. Einen Moment bitte.
Yy,
Ich habe einen Offizier hier.
może wiecie, może nie. Za czasów drugiej wojny światowej zostały... O, <laughs> pięknie.
Grab a weapon and explosives, quick!
Budowane...
Those mines passageways.
Mm,
Place your charges as we go. This place will be crawling with Krauts.
budowano okręty z betonowym kadłubem. Taka ciekawostka właśnie. Jak wiecie, beton też pływa, tylko trzeba znaleźć jego wyporność.
Okej, tu jest zamknięte. Tutaj też. I po jajach. Okej, jeszcze dwa. Skubany. Leżeć. O! Zbrojownia. Znaczy zbrojownia. Przedział amunicyjny. No wychyl łeb. O fuck! Dwóch was? Się tak nie bawię. Lol. Price pad. Szkoda. Naprawdę szkoda. Mhm, dobra. Nie nabiorę się na to. Okej, musimy teraz jeszcze rozwalić. Mm. Okej, gdzie jest ten koleś, co strzela? Fuck, dobra, spadam stąd. Leżeć. Kutasie. Taki wał, weźmiemy sobie to. Coś mi się to za bardzo nie podoba. Okej, to jest zamknięte. O, super. Parę pocisków w magazynku. Masz, co potrafisz. No co za koczkodany. Tak by the way, to dużo mają amunicji ręcznej na okręcie. No, gdzie to się podkłada ten ładunek? Zaraz padnę, tak. By the way.
Mhm. Tak, już przeżyłem. Właśnie. Dobra, ja mam rozwalić... O, super, Marasie. Dobrze kombinujesz. Coś w okolicach mostka. Wyjdziemy sobie po drobinie. A czemu by nie? Kto bogatemu zabroni? Co to mam rozwalić? Okej, jeszcze jest jakiś pawian? Nie, dziękuję. <laughs> O, szybko zeszłem. O, jeszcze plecy! No fucking shit. Leżeć. Mhm, już przeszłem to. A się tak będą sprawy miały, to będzie lipa. Dobra, rura, nie ma na co czekać. Okej, co tu muszę wejść do góry, tak? Dobrze. Tędy wejdę, coś tu jest u góry? Nie, zamknięte. No dobra. Okej. Dobrze. Hmm. Jak tu wejść na górę? Okej. A, tędy, dobra. Rozumiem aluzję. Cholera, jeszcze wyżej? Kiedy teraz będę się błąkał po tym statku. A, to jest jeszcze jedno wejście. Spierdalaj. Okej, jeszcze jeden, jeszcze wyżej. Leżeć.
Ok, jakieś dokumenty. Okej, musimy wracać do Wattsa, dobra. To szybciutko. Hmm. Jeszcze niżej muszę zejść. Dobra. Dobra, spierdalamy. Dobra, szybko do Wattsa. Skubana broń, jaki on to ma rozrzut. Dobra, Watts. Siema.
We lost the captain. He was a very fine man.
Spadaj. Okej. Battleship Tirpitz. O, i świetnie, ludziska. Ja wam tutaj podziękuję <laughs> za uwagę. Szybka, taka dosyć przyjemna misja była. I zapraszam was do kolejnej kampanii, jaką jest yy, kampania Związku Radzieckiego. Tak więc cóż, ludziska, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.